Słuchajcie, nie mogłam się powstrzymać. Nie jesteśmy w górach, <laughs> tylko jesteśmy nad Jeziorem Ełckim. I tak wygląda właśnie Ełk po nocnym padaniu śniegu. Co prawda jest już na plusie i to wszystko topnieje. Jest mniej więcej godzina dziesiąta. Także chciałam to uchwycić, zanim jeszcze to wszystko spadnie. Ale rano po prostu nie było widać jeziora. Była taka mgła od tej parującej wody z jeziora, że po prostu masakra. No powiedzcie, że jest pięknie. Tak mrocznie. Ale dzięki temu, że jest biały śnieg, to wcale nie jest smutno. Jest cudownie. A nasi goście, słuchajcie, jadą. Jadą, y, są już w połowie drogi, także zostało im jakieś sześć godzin do przejechania. Oj. Ach. Dostali mandat po drodze, bo im się samochód chyba za szybko toczył, jakiś taki popsuty. Eee, a ja idę jeszcze na chwilkę do pracy. Słuchajcie, wczoraj odwieźliśmy królika do Mateusza, e, bo nie wiem, czy przeżyłby e, w kompana w postaci Negro, który przyjeżdża właśnie razem z naszymi gośćmi, który też oczywiście jest naszym gościem. E, to jest taki mały, piękny, czarny piesek, jak, na, jak jego imię wskazuje. E, Pomerania, jeśli ja dobrze kojarzę. E, takie małe, puchate, czarne i jak siedzi na czarnym kocu ciemnym, to go w ogóle nie widać. W każdym bądź razie królik wyjechał wczoraj do Mateusza na miesiąc. Tak jak będą nasi goście, tak królik będzie właśnie na wyjeździe. <clears throat> Po drodze to, co się nie działo, jak jechaliśmy właśnie do Mateusza. Mateusz mieszka w takiej małej miejscowości, no taka większa wioska, no ale to chyba jest na prawach miasta, no nieważne. W każdym bądź razie taka śnieżyca była, że nic nie było widać, świata nie było widać po prostu. Samochód przed nami tak zaczął tańczyć, żeby, że Chryste Panie. Ja już myślałam, że po nas, to znaczy oczywiście Przemek mówi, że to żadna sytuacja, no ale wiecie, ja i śnieg i samochód to tak niekoniecznie, szczególnie na tych malutkich, takich wiecie, nieodśnieżanych drogach, masakra. Także ja idę jeszcze ogarnąć ostatnie rzeczy w pracy.
A potem idę się oddawać przyjemności powitania gości. A pokażę Wam jeszcze, jak przyszła, przyjdę do domu, pokażę Wam, jaką piękną e, ozdobę świąteczną dostałam od Asi, mamy Mateusza. Asiu, kochana, pozdrawiam Cię bardzo serdecznie, bo wiem, że mnie oglądasz. E, uchachała mnie tym niesamowicie i rozczuliła moje serce, bo zrobiła tą ozdobę dla siebie, a jako że powiedziałam, że ładna i że piękna, to po prostu dostałam ją w prezencie. Zobaczcie, jakie mamy cudowne pobojowisko. <laughs> Takie pobojowisko, słuchajcie, znaczy ni mniej, ni więcej, tylko to, że goście dojechali. Goście dojechali. W tej chwili są w sklepie z Przemkiem, a mnie został tutaj najmniejszy gość. Kochany, taki śliczny. Najmniejszy, którego prawie nie widać. Cześć, kochanie. Cześć, skarbie. A to maleństwo kochane czarne ma na imię Negro. Negro. Negruś kochany. Jest przepiękny, cudowny. To jest czarna pomerania. Nie jest pomarańczowa. <laughs> Tak, kochanie? Gdzie mama jest? Gdzie twoja mama poszła? A tata gdzie poszedł? Zostawili pieska z ciocią, tak? A tutaj zobaczcie, jest ta e, ozdoba, którą dostałam od Asi. E, a tu ja jestem. <laughs> Cześć. A tu jest ta przepiękna ozdoba od Asi, którą dostałam właśnie jak odwoziliśmy Gabrysię razem z królikiem. Jest przepiękna, pięknie się prezentuje, jest ślicznie podświetlana. A tutaj, e, słuchajcie, ta łubianka po truskaweczkach jest pięknie przez Asię postarzana. Także Asiu, kochana, jeszcze raz bardzo serdecznie Ci dziękuję. E, ozdoba prezentuje się pięknie, co prawda stoi trochę inaczej, ale wiecie, dużo ludzi to zawsze ktoś ją przesunie. I stoi tutaj właśnie w tym miejscu nad lustrem. Tu muszę Wam pokazać, dostałam właśnie w prezencie z niemieckiego Actiona. Pewnie u nas są takie same, ale wiecie, u nas Action jest niedostępny w naszej tutaj lokalizacji. Dostałam taką, zobaczcie, jaka jest malutka, taką piękną, wielką świecę, bambus i biała herbata i no to pachnie obłędnie. Zaraz którąś sobie razem włączymy. A zobaczcie, ta to jest już tak ogromna, że normalnie mam wrażenie, że jak wykończy się ta świeca, to będzie spokojnie tego można używać jako wazonu, jeżeli to się da doczyścić, a na pewno się da. I to mamy Sweet a, Kalimanto. Nie wiem, nie mam bladego pojęcia, co to znaczy. Yy, nie wiem, co to jest za zapach. Kalimanto. Czy tu jest coś napisane? Nie. Kalimanto. Nie wiem, może ktoś wie, co znaczy Kalimanto. Ja nie znam znaczenia. I może sobie właśnie to Kalimanto odpalimy. To jest świeca, która ma dwa knoty.
Mhm. Tylko mnie się kończy gaz w zapalarce, ale jeszcze tutaj jest ok, jeszcze się da zapalić. Takie piękne. Dobra. Niech się pali, bo wygląda naprawdę cudownie i no już pomalutku zaczyna pachnieć. Dobrze. Jak się dobrze rozpali, to zobaczymy, jak to będzie pachniało. Chwilowo jestem sama, bo moi goście z Przemkiem pojechali do Białegostoku do lekarza, więc bardzo chciałam się do Was odezwać, bo już naprawdę brakuje mi tego nagrywania, ale wiecie, od soboty mamy na pełen etat gości, którzy będą u nas miesiąc, więc tak niekoniecznie mam czas na to, żeby nagrywać i nawet nie mam miejsca, żeby nagrywać, bo wiecie, nie będę gościom siedzieć za plecami i nagrywać, no tak trochę niekoniecznie. Więc w momencie, kiedy oni teraz są w Białymstoku, być może już nawet wracają, to odzywam się do Was, bo strasznie się za wszystkimi stęskniłam i bardzo przepraszam wszystkich kochanych moich widzów i moje koleżanki i kolegów YouTube'owych, jeżeli kogoś nie obejrzę. Jeżeli, ale to jest rzadkie, bo oglądam praktycznie w pracy wszystko, co mogę i w, wszystkich lajkuję, natomiast nie zawsze mam czas napisać komentarz. Wszystkich mam Was głęboko w sercu naprawdę, ale w momencie, kiedy wiecie, mamy gości cały czas, no to, to są goście, wiecie, którzy przyjeżdżają do nas raz do roku i są nam bardzo bliscy, no i nie będę, wiecie, przy gościach oglądać w domu filmików na YouTubie i pisać komentarzy. I bardzo przepraszam wszystkich tych, którym nie odpowiedziałam na komentarz pod moim filmem o barszczyku, no bo po prostu, uwierzcie mi, nie mam czasu. Ja wszystko to nadrobię i bądźcie pewni, że oglądam wszystkich, a nawet jeżeli czegoś nie obejrzę, to do tego wrócę, bo um, tęskno mi za wami, tęskno mi za takim regularnym oglądaniem YouTube'a. Ale ja to o tym jedno i jeszcze krótko chciałam Wam coś pokazać, bo dzisiaj zaskoczył mnie bardzo, bardzo listonosz. Aż zdziwiłam się bardzo, bo z reguły nic do mnie listami, to znaczy pocztą polską nie przychodzi, bo wszystko, wiecie, to kurierzy w tej chwili. I biegnie do mnie dzisiaj listonosz z listem. I teraz Wam pokażę, jaki piękny list dostałam. To znaczy yy, kartkę, ale w kopercie. I dostałam piękną kartkę od y, osoby, y, która chyba czyta w moich myślach, bo kartkę dostałam właśnie taką, jaka bar- i bardzo mi się podoba. I ja y, komentując pod filmem tej przemiłej osoby, mówiłam właśnie, że kartka jest zarąbista. Przy czym to była kartka e, robiona ręcznie, a tutaj dostałam niemalże taką samą kartkę, tylko e, taką, wiecie, wydrukowaną, ale jest e, przepiękna i totalnie w moim guście. A dostałam kartkę od Natalii. Od Natalii z kanału Moje Życie w Polsce, od tej Natalii, która wygrała u mnie rozdanie. Natalka, bardzo serdecznie Ci dziękuję. No tak mnie, dziewczyno, zaskoczyłaś, że nie wiem, co powiedzieć, ale naprawdę niech Wam mój uśmiech na twarzy opowie o tym, jak bardzo się cieszę. Jest to moja pierwsza kartka, którą dostałam właśnie od y, takich moich koleżanek YouTube'owych i kolegów. I jestem autentycznie w szoku. Jestem w szoku, ale że kartkę to jedno, ale dostałam również dodatek do tej kartki. A że wiecie, ten vlog dzisiejszy jest bardzo króciutki i nie mam czasu się rozgadywać, bo goście, wiecie, jadą i ja już robię obiadek, piekę żeberka i zaraz będę robić sałatkę. A jest już osiemnasta. To pokażę Wam szybciutko, jaką piękną kartkę dostałam od Natalii. I to jest właśnie, słuchajcie, ta piękna karteczka. Ja mówiłam Natalii, że bardzo podobają mi się właśnie kartki z motywem samochodu i choinki. I dostałam taką kartkę. I dostałam kartkę. I to zobaczcie, jeszcze z tyłu, tu tutaj troszeczkę się odkleiło, w transporcie widać. Kartkę wyklejaną śnieżynkami. Naprawdę bardzo, Natalko, serdecznie Ci dziękuję. Kartka jest przepiękna. Do, a jeszcze zobaczcie, jak pięknie ozdobiona koperta. Nie, nie pokazuję drugiej strony, bo tam jest adres Natalii. Nie wiem, czy chciałaby, żeby go ktoś poznał, więc tutaj pokazuję Wam tylko, jak pięknie była zaklejona koperta. I zobaczcie, zazdrościłam dziewczynom, które mają te kalendarze adwentowe, herbatkowe. I proszę bardzo, dostałam od Natalii dwie herbatki Irving, herbata zielona mango z grejpfrutem i herbata biała z poziomko, poziomkowa z mandarynką. No jest po prostu magiczne zapachy i będę dzisiaj piła tą herbatkę i będę się cieszyć i Natalko, będę bardzo o Tobie myśleć. I zobaczcie, Natalka wysłała mi jeszcze zdrapkę i wygraj siedemdziesiąt tysięcy. Więc drodzy moi ukochani, w związku z powyższym, że Natalka wysłała mi tą zdrapkę, no to nic nie możemy innego więcej zrobić, tylko drapać zdrapkę, tak? Bo ja myślę, że to jest zdrapka, tak? Wiecie, ja się kompletnie na tym nie znam, yy, nie mam pojęcia, o co chodzi, ale yy, widzisz, Natalka, powinnaś mi jeszcze yy, wysłać i no, <laughs> instrukcję obsługi tej twojej zdrapki, bo ja niestety nie wiem, o co chodzi. Zobaczymy, czy to się da drapać. Czekajcie. Słuchajcie, to się drapie. <laughs> Naprawdę jestem w te klocki kompletnie ciemna, bo ja się na tym kompletnie nie znam. Drapiemy. zero trzy dwadzieścia trzy.
dwadzieścia trzy zero trzy osiemnaście. Przy czym naprawdę ja nie wiem, o co w tym chodzi. Zaraz będziemy czytać. A jak nie, to Natalia nam powie, <laughs> co się z tym robi. <laughs> Chwila emocji jeszcze. Dobra. Nie wiem, o co chodzi. Mamy tak, zero trzy, dwadzieścia trzy, zero trzy, osiemnaście, dwanaście. Czekajcie. Dodrapiemy tu do końca. trzydzieści cztery. No. I teraz o co w tym, kochani, chodzi? Stopień wygranych. jeden, dwa. Boże, naprawdę ja jestem ciemna jak tabaka w rogu. W ogóle nie wiem, o co tu chodzi. Boże, widzicie, dopiero, dopiero przeczytałam, co tu jest napisane, że jeżeli, e, jeżeli jakakolwiek z Twoich liczb jest taka sama jak któraś z wygrywających liczb, wygrałeś przypisaną do niej kwotę. Wygrane sumują się. A więc wygrane liczby to jest zero, trzy i dwanaście, a moje <laughs> liczby to jest tutaj zero, trzy i dwanaście, czyli ile wygrałam? sześć złotych. Natalka, <laughs> naprawdę dziewczyno, bardzo serdecznie Ci dziękuję. Jeszcze nigdy w życiu nie dostałam od nikogo zdrapki i powiem Ci, że jestem naprawdę, kurczę, chyba się zajaram tym, bo nigdy tego nie kupowałam, nigdy nie miałam z tym nic wspólnego i sprzedałaś mi, dziewczyno, bakcyla. Naprawdę. Także wyobraźcie sobie, że ja, osoba, która nigdy w życiu chyba nie zdrapała żadnej zdrapki, a na pewno nigdy nie kupiła, dostałam zdrapkę w prezencie i to jest okropne, bo to jest uzależniające. Oj Natalia, <laughs> ja nie wiem teraz, czy ja powinnam Tobie dziękować za ten prezent, bo zrobiłaś mi ciężkie kuku. Jak ja się od tego uzależnię, to nie wiem. Ale dziewczyno, jeśli wygram, to podzielę się z Tobą wygraną, jak słowo daję, bo będziesz matką tego sukcesu. Także drodzy moi, yy... a, jeszcze pokażę Wam zakwas, jak wygląda. Widzicie te bąbeleczki, które tutaj sobie się robią?
Co jakiś czas jakiś, o, widać, bąbelki przelatują. I on jest, o, tak jak już mówiłam, otwarty, tylko dzisiaj muszę odszumować. To jest normalnie, naturalnie wyglądająca szum, taka szumowacina. <laughs> Nie wiem, jak to się nazywa poprawnie. W każdym razie wąchamy. O Boże, już pięknie pachnie zarówno buraczkami, jak i czosnkiem, takim ładnie już troszeczkę przegryzionym. Dzisiaj mamy raz, dwa, trzeci dzień w sumie od momentu, kiedy on został zalany. Ten burak z tym selerem. Goździki dołożyłam, co prawda ich tutaj nie widać, ale uwierzcie mi, że są. Także Przemek mówi, że już nie może się doczekać, żeby można było wyżerać te kwaśne buraki ze środka. I to mówi człowiek, który nie lubi buraków. No. Tak to ładnie wygląda. Także chwila, moment i będziemy go zlewać. A jeszcze Wam pokażę. To jest właśnie przyjemność goszczenia Krystiana w domu. Przychodzę do domu, zupka jest zrobiona, sosik z prawdziwków jest zrobiony. Dostałam tylko instrukcję, że mam dolać śmietanę. Tutaj się gotują udka dla pieseczka, który też jest na wycieczce. O, a w piekarniku robi się, robią się żeberka i to niestety nie mogę się nimi pochwalić, bo... Odwrócę kamerę, przepraszam. Bo ja mogę się pochwalić tylko tym, że włożyłam je do piekarnika i to jest wszystko, ponieważ oczywiście wszystko zostało y, zamarynowane i kupione, przyniesione do domu, zamarynowane i włożone do y, naczynia, a ja tylko przyszłam w pracy, y, odpaliłam piekarnik i włożyłam mięcho do środka. Do zobaczenia, trzymajcie się ciepło, buziaczki, pa pa!